Mieszkańcom tego miasteczka też się to płaciło, bo y, zostawiano tam y, pieniądze. Zaczęły kwitnąć różnego typu interesy gastronomiczno-hotelowe. W każdym razie do wybuchu wojny było super, a nawet w czasie wojny też nie było gorzej, bo w tym cudownym miasteczku, ono jest naprawdę urokliwe, spędzali urlopy, rekonwalescencję odbywali właśnie żołnierze. Głównie to była policja i gestapo.
Gestapo.
Policja polityczna i gestapo to były dwie różne rzeczy.
Mhm. I tam w zasadzie wojny się nie odczuwało.
Wojny się nie odczuwało. Miasteczko miało szczęście, że również wojna je oszczędziła, bo jak nastąpił marsz aliantów, Amerykanie zdobywali tę część, im się tak udało, że nie spadła ta ani, ani jedna bomba, może pojedyncze wystrzały zabrzmiały gdzieś w pobliskich lasach, ale nie został zniszczony ani węzeł komunikacyjny, ani węzeł drogowy, ani żaden obiekt, co w pewnym sensie obróciło się przeciwko mieszkańcom.